Witajcie, moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będziemy grali no sobie w taką pewną myszkę. To nie będzie taka pewna myszka, to będzie straszna myszka, tak. No i właśnie zaczynamy iść do tego strasznego labiryntu. Oczywiście to będzie hardcore i wbijajcie na mój kanał, bo bardzo polecam. Ogólnie biorę ten serek, ale ani to za Robuxy, dobra, sorry. Ja nie mam Robuxów, więc po prostu. Nie, no chyba żarty. Ojej. Dobra. Mycha mnie zaciupała. Dobra. Mycha mnie zrobiła. Mycha mnie zjadła. Lipa. Lipa. Duża lipa, widzowie. Bo ta myszka tu idzie. U, u. No chyba to są żarty. Chwila, chwila. Jak ona tu idzie. Co? Co to było? Czekaj. Nara. Mam zebrać 9 serów? Szybko biegnij! Nice.
Dobra. To jest moja kampa. Nie wychodzę. Ej. Ale mi się trzęsie całe ciało. Ja nie mogę. Co to było? On tu idzie czy tu? Dobra, on tu idzie. Tu idzie! Ojeny! Ojeny! Nie żyje. Uciekajcie! Ten co stoi. Normalnie on żyje już. Ale babik! Gdzie jest wyjście? A, tu. Sorry. Spokojna głowa, ludzie. Spokojna głowa, ludzie. Nic mi nie będzie tu. Przecież wiem, gdzie idę. Nie straszcie mnie. Halo? Gdzie to jest? Nie strasz mnie. No chyba, no chyba. Serek? Serek Daniel. Trzy serki. Serek Daniel. Po co ja? Dobra. Może jest niebieski. Co to jest? No i brawo. No i brawo. Tu. Dobra, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Halo? Gdzie to jest? Gdzie to mnie zabrało? No chyba to są jakieś żarty. Zgadnij kogo. 4, 5, 2, 8. Co? To może 3, 8, 4, 2. Przecież ja nie mogę. To było takie wiadome. To było takie wiadome. Czemu mi się zmieniła kamerka? Kamerka mi się normalnie... Nie. Oni są jacyś dziwni. Mam to pozbierać, czy co? Co? Oni są jacyś dziwni. A, że mam iść za tymi lampami. Ul systemu. Ul czego? Nie! O to idzie. Ul systemu. Czajcie to? Ul systemu. Ja nie... Ej, słyszycie to? Dzięki! No po co ja mogłem wziąć na ten barka na luzie i wy myślicie? Warto spróbować. Zara będzie. Spokojna głowa. Nie, no gdzie? Nie, no gdzie? Dobra, ja tu idę kolejny raz, widzowie. No.
Dlatego chciałem tu przyjść. No macie przecież już odpowiedź. Dlaczego chciałem tu przyjść, nie? No dlatego, dlatego, dlatego miejsce tutaj. Dlatego oto miejsca. Poserek! A tu co? Ja nie mogę, co to w ogóle jest? Co? Ej, on tu był, no bez przesady też. No ej, no ja chcę się tu wydostać. Halo, halo, da się tu wydostać? Exit. Mam ten barka. Dobra. Raz, dwa, trzy dla Polski! Ale jestem fantastyczny! Co? Co to jest? Ja nie mogę, to było na samym start. Nie mam żółtego klucza. I tak mnie nie złapiesz. No nie, no tam był serek. No ale bo... Mam deskę. No i po co? Powiedz mi po co? Po co ta cała drama? No na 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 na. Mnie tu nie ma. Dobra. Nie ma. O, żółty klucz. Fajnie, żółty klucz. Mycho. Ja idę za nimi, bo coś czuję, że tu są.
Ho, ho. Mam żółty klucz? Nie mam, no. No co ja mam poradzić? Widzowie, że nie mam. No niestety, każdy może nie mieć. Ojen. Ojen. Co to? Dobra, ja tam idę. Ja idę tam. Dlaczego? Dlatego, że po prostu tu jest serek, tu jest serek, Danio, tu nie wiem, co jest. <coughs> O, jen. Dobra. Dobra, idę. Idę, idę. No tutaj idę. To jest proste, że po prostu ta decha, ta de... Oho, ho. Myślisz, że ja się ciebie boję? Co to by... Dobra. Dobra, ja nie chcę go słyszeć. Ja nie chcę go słyszeć. Ja go się... Albo co? Cheese, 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 cheese. Co to jest? Co to jest? Za Robux. Dobra, dobra. Ja nie biorę rzeczy za... Ale jesteś fantastyczny gość. No i co, no i co, no i co, no i co, no i co? Ile mam tego? Ile ja tego mam? A nie, to jest Robux. Co zrobiłem przejście? What? What? Kończ grę, aby utworzyć te drzwi. Poczekajcie. Widzowie, nadszedł ten czas, żeby no, poszedł do tego miejsca, bo już to przeszedłem. Tak, mam 9 na 9 tych, wiecie, serów, nie? No i teraz idę w to miejsce. Ale najpierw muszę zrobić zmiany. Dobra, i teraz idę tu. Co jest? Ej, no blokowałem sobie wszystko. Ej, wszystko.
Dobra, ale to poczekajcie. Dobra, widzowie, weszłem do takiego czegoś, no i to jest koniec gry, nie? Teraz możesz uciec. Dobra. Uuu, Sigma, tylko w którą stronę mam iść? A, w tą, dobra, w tą, dobra. Idziemy, widzowie, idziemy, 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 idziemy i cały czas idziemy, aż nie dojdziemy. Tak, nie wiem czy... No chyba nie. Opuść. Aha, dobra, widzowie, no to był koniec tej gry, także na razie.